Witam was w kolejnym odcinku.
Heavy fire support.
Dobijamy tyranidów z nieukrywaną chęcią.
Ready for recon.
What?
Not even their fighters will outrun us.
Gdzieś do obrażeń praktycznie. I don't get it.
Bring me your broken and your armor worn, and I will repair them anew.
Like, at all. Okej. Tak. Wiem, że potrzebowało tego tych uleczyć.
To help.
Gdzie możesz ukos leczyć chyba, nie?
Combat support.
Tych.
With strength.
Coś tam wiedziałem, że tam tuptało. Tam tuptało termaganty. Antytermagantów. No, termaganty, okej.
Roger that. Fire support.
Dobra, a jak wy sobie radzicie z ciężką piechotą? Okej. Czyli nie jest źle na to przynajmniej. Coś sobie reprezentujecie.
We are the lords of the assault doctrine.
I go where I am needed.
Affirmative.
The sky... A nie, bo to jest duży ruch. Czyli punkt akcji. To the sky, brothers!
Crush them! By the blood!
Zabijesz go?
Your orders.
Tak blisko.
I will never
Tak blisko, nie? O, tu jeszcze jest oddział. Gotowy do palenia. Nie wysłałem jako wsparcie w sumie, lol. <laughs> Zapomniałem o nim. Daj. Daka, daka, daka. Burn, Holy Fire. Jeszcze przez ścianę. Bitches. GG. S-Win. O co tam robią?
We are the lords of the assault doctrine.
Co tam się dzieje? Tutaj też wygląda na to jakby... A, wiem, co się stanie. Pewnie tutaj to zrobimy i nagle wyskoczy tutaj kurwa 10 tyranidów. Takich największych, takich tylko jakieś trygony i tak dalej.
We are the sons of Sanguinius. Victory for the Black Knights. Victory for Sky.
Na razie nie widzę jakichś cięższych tyranidów, więc kozak.
With strength.
The blood waits.
We are the lords of the Assault Doctrine. We are the Blood Blades of Skyfall.
Dobra. Czekaj, potwierdź.
They will fear to tread close.
Chwila, wy możecie jeszcze strzelać mogliście? Aha, dobra, bo to zabijali wszystko. Bo skoro zabili wszystko, to mogli nimi ruszyć. Ajajaj. Nie no, nic się nie stanie.
Past, future, there is only service to the Emperor.
Ta flanka tak jest zabezpieczona razem z naszym latającym trykiem.
Battle line squad ready.
Idzie do tego, do nieba, albo takie marzenia, nie wiem. I don't know.
Always vigilant.
I don't care.
For Sanguinius.
Dobra, już tędy polecisz.
Range plasma on your request.